Bruinsma.
Jak?
Bruinsma.
Aha, dobrze, no ja wyszukam, no.
P-R-U.
No dobrze, ale niech mi pani powie, o co tutaj generalnie chodzi z tym.
Chodzi o to, żeby uratować Polskę.
Uratować...
Żebyście mogli do tej Polski przyjechać i być i pracować za porządne pensje.
Mhm.
Po prostu. I o to teraz walczy Duda właśnie. Andrzej Duda, nie Piotrek Duda, bo ten to jest taki Matko Boska.
Aha. I pani jest właśnie za tym człowiekiem, tak? Zanim pani przemawia.
Ja jestem za Polską. I jeżeli za Polską byłby jakiś Filomen Kowalski, to ja bym była właśnie za nim. A to jest po prostu tylko mój wybór, jako człowieka ogromnie zorientowanego w tym, co się dzieje po prostu w Polsce.
Mhm. Mhm.
Ale proszę bardzo, bardzo.
No już wpisuję.
No.
Znaczy nie mam tutaj zasięgu, ale jak sobie zapisałem w tym w tekście i Bruinsma, przed chwilą pani powiedziała.
Ale nie wie pan, jak się pisze. Bruinsma. No tak, ale <laughs> ja powiedziałam, a pan usłyszał.
Tak, zapisałem sobie w tym, w notatniku.
No. Poza tym jest tak. Gazety. Czy macie RSS-y? Polskie nikt nie ma czasu na to, żeby wszystkie gazety. RSS to jest czytnik, który jak się wprowadzi do swojego browsera, to klikacie i macie od razu wszystkie tytuły od najstarszych do najnowszych gazety. Już nie trzeba tam całej tej gazety rozwijać, żeby sobie tam wybierać, tylko od najstarszych do najnowszych. Po prostu bum i już jest cała gazeta.
Mhm.
To są czytniki RSS-u.
RSS.
Zapisać mi?
Nie. To jest RSS.
Pani, dobra, tak?
Ja mam dobrą pamięć.
Dobra jeszcze pamięć. <laughs> Nie mówi staruszka do młodzieży, mówi, dobra jeszcze pamięć. Ale ja mam znakomitą pamięć, niestety.
Tak.
Niestety, dla niektórych polityków szczególnie. Bo Polacy...
A ja przepraszam, tak z czystej ciekawości zapytam, pani jest na wakacjach? Przyjechała pani do pracy do Holandii, czy o co tutaj chodzi?
Jestem na wakacjach i nie przyjechałam <laughs> nawet do pracy.
Aha.
No. Więc tak jak mówię, bo szybciutko, błagam.
Mhm.
Więc jak wprowadzicie te RSS-y i ta prasa jest prasa niezależna. W polityce.pl jest oczywiście w sieci, jest w polityce.pl, jest do rzeczy.
Mhm.
Nowy Czas nie polecam, ale bo ten Kurwin, ja go nazywam, nie Korwin. Po prostu przepraszam za wyrażenie, ale to jest tego rodzaju człowiek, ale to młodzież. Potem zawsze ta cała masa młodzieży ta przed wyborami się na niego nabiera, po jakimś czasie oczywiście dochodzi do tego, no ale to zawsze zabiera jakiś tam czas. No, więc w polityce, do rzeczy, w sieci, w polityce.pl. Nie ta polityka czerwona, polityka tych komuny, tylko w polityce.pl.
Mhm. PL.
Tylko PL.
PL.
W polityce, kropka, jeszcze jest i potem jest PL.
Polityce.pl. Dobrze. No, no, no.
No. I tam już dalej już polecicie, jak jest telewizja. Przede wszystkim nie wiecie o tym, że jest telewizja. Telewizja, którą oczywiście, no to trzeba kupić, 69 czy 75 teraz jest, za cały wielki rok. W internecie macie, z tym, że to jest telewizja biedniutka, bo to jest przez nas subsydiowana. Oni nie zależą od rządu, oni nie zależą od nikogo, bo nie chcą zależeć, bo żeby móc pisać wszystko to, co trzeba pisać rzeczywiście. Więc oni tak, rano są tylko wiadomości, to wszystko, co jest najważniejsze. Są najważniejsze. Był proces, afera marszałkowska. W ogóle nawet pewno nie macie pojęcia, co to jest.
Mhm.
Komorowski jest zamieszany, po prostu to jest WSI takie od stóp do głów. Zamieszany był w aferze marszałkowskiej. Tam te wszystkie te kubliki, Gazeta Wyborcza i tak dalej zrobili taki numer, że tam zamieszali go dobrego dziennikarza, który chciał się za dużo dowiedzieć i chcieli go w ogóle umoczyć i w tym był Komorowski. Komorowski teraz zeznawał. To jest po prostu w innym państwie to by wszystkie gazety, że jak prezydent zeznaje w sądzie jako świadek w aferze, to by wszystkie państwa, to by przecież to gazety i telewizję, to by wszystko to się gotowało. U nas nikt nic nie wie, tylko właśnie w Telewizji Republika. Telewizja Republika.pl. Telewizja Republika. Tam jak nie chce, może nie macie pieniędzy, to jak nie mieć pieniędzy to nie jest żaden wstyd, jeśli się jest uczciwym człowiekiem. Ja nie należę do...
Dobrze, ale no, nie, no.
Chwileczkę. Więc jak się kliknie na strona główna Telewizja Republika.pl, strona główna republika.pl, to tam na szczycie strony jest również audio. I tam jak się nie chce się spróbować, to jest po prostu radio, które nadaje to samo, tylko bez wizji oczywiście. Czyli to można spróbować, można się zorientować właśnie klikając na to audio. Zapiszcie sobie, co wam szkodzi. Co wam szkodzi? Telewizja Republika.pl, strona główna, bo na tej stronie głównej Telewizji Republika, na samym szczycie jest audio. Kliknąć, otworzy się flash player,
To sobie
odbieraj.
Telewizja republika.pl.
Strona główna, bo Telewizję Republika będziecie mogli...
na główna.
Strona główna, zapomniałem o najważniejszym, no właśnie, no.
No tak, bo jak Telewizję Republika będziecie mogli odbierać, jak kupicie. Jest karta. Kupuje się kartę też w internecie, się
Ale chciałem jeszcze przerwać na chwilę. O co chodzi z tym Pawłem Kukizem? Bo pani mówiła, że... No, słucham.
Jezu, ja nazbierałam na niego materiałów, Jezus Maria, przecież to jest facet, to jest nie na Pawła, tylko o nim po prostu.
Nazbierała pani materiałów na Pawła Kukiza. O nim, aha.
O nim, nie na, bo to ja to nie jest, tu haki są.
A gdzie ma pani te materiały?
No i ja mam, ja to puszczę, jak będzie po drugiej turze. W tej chwili tego nie mogę.
Ale gdzie pani to puści? W telewizji Republika.pl.
Skąd?
A gdzie?
Ale to się u źródeł, przecież to się czyta dokumenty, to się czyta.
No dobrze, ale gdzie pani to puści? Bo ja bym chciał puścić różne rzeczy.
Ja nie jestem taka pani, co w maglu w ogóle tam pani sobie usłyszała. A pani, ciekawe, o to słyszałam. Nie, to zupełnie nie ta sprawa.
Ale no, niech pani powie wtedy, bo bardzo mnie to ciekawi.
Proszę pana, jak ja na czymś pracuję, to ja tracę na to dni całe, czasami tygodnie.
Mhm.
To się szpera w różnych rzeczach, wcale nie w takich oficjalnych czasami.
Mhm. Mhm.
Czasami są to regionalne.
A skąd pani ma dostęp do nieoficjalnych akt?
<laughs> Jakieś... Proszę pana, oficjalne w tym sensie, że nie są to wszędzie publikowane i są to czasami regionalne, tam gdzie ludzie, są gazety regionalne, gdzie się...
Aha. No dobrze, i nazbierała pani informacje na temat Pawła Kukiza?
Niech mnie pan nie łapie, wie pan, bo to nie są te, to nie jest, nie rozmawia pan z człowiekiem tego poziomu, co mógł pan go złapać na czymś sobie.
Ale nie, no. Zaczęli... Aha. Aha, nie można pani na niczym złapać.
No,
A ja tylko pytam. Chodzi mi, o co chodzi z tym Pawłem Kukizem?
pytać tak, proszę pana.
Dlaczego pani jest akurat negatywnie nastawiona do tego jednego?
Proszę pana, te jego jowy to są od dupę potłuc, dlatego, że to trzeba mieć przede wszystkim forsę, żeby startować do tego. Kto ma największą forsę? Kupią takich wszystkich, którzy będą chcieli, którzy będą groźni. Kupią po prostu, przecież kupowali głosy po 20 zł i za pół litra. To służby i rząd, który ma najwięcej pieniędzy, oligarchowie, oni nie kupią takich, wiesz, takich, co chcą, jak stary, co tam będziesz na tym rządzie, wiesz, tam, kupimy, zrobimy ci willę samą. Oni wszystko, bo oni mają forsę taką, że to się nie oblicza, nie, przecież to jest prezent 20, o, świetnie, YouTube. 27, 25 stycznia była rozmowa w YouTube Moniki Olejnik z Kukizem. Monika Olejnik namówiła go wtedy, bo Kukiz jeszcze nie wiedział, bo to jak strajki górnicze, to on jeszcze może strajki, coś tam, coś tam. Żenujące to jest po prostu dla człowieka, który się orientuje w tym wszystkim, to jest taki bełkot żenujący, że ale trafiłam po prostu tak. Pod koniec tej rozmowy Monika Olejnik i ten drugi, Paweł Zalewski zdaje się z PO, namawiają Kukiza, żeby startował na prezydenta.
To jest, mam ten YouTube i ja to puszczę po drugiej turze po prostu.
A właśnie, bo bardzo mnie pani zainteresowała.
YouTube Kukiz został prezydentem YouTube. Monika Olejnik go namówiła. I to jest taka antysystemowa.
A jeszcze raz, jeśli można powiedzieć, gdzie pani to puści, bo bardzo mnie to zainteresowało.
We Facebooku.
W Facebooku pani to puści.
Oczywiście, że tak.
Aha.
Już pan mnie złapał?
A dużo ma pani, a dużo ma pani fanów? Bo może stanę się jednym z nich.
Fanów to ja mam, proszę pana, ja nie mam ani jednego fana, ponieważ ja puszczam tylko poważne rzeczy.
A nie jednego.
Ja puszczam swoje, tak jak to są, jak ulotki.
A pani prowadzi po prostu takiego swojego bloga na Facebooku i opisuje pani tam różne sytuacje?
Nie, nie, ja mam dostęp, moje grupy to jest 7, 8, 9. W każdej grupie jest to kilka, kilkanaście tysięcy. No więc tyle, tyle, ale ja do nich się zgłaszam.
A jakiej grupy? Aha.
Ale ja jestem pierwsza, która to po prostu wpadła na taki pomysł, bo u mnie nie ma takiej tam ciu, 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 tam sobie rozmawiają sąsiadki, kupiłam, zrobiłam, znalazłam, fotocie sobie zrobiłam.
Aha.
U mnie tego w ogóle nie ma. U mnie jest po prostu same są fakty, do mnie nikt nie przychodzi na moją stronę, natomiast ja kontaktuję się z grupami i są tysiące ludzi.
Tysiące. Aha.
Ciężko było wieczorem, bo coś mam w oczach i widzę, że <laughs> ciężki wieczór był.
Nie, po prostu w tym momencie dała mi pani taki przypływ nowych informacji, że naprawdę nakierowała mnie pani, gdzie mam iść i w tym momencie idę przed siebie.
Nie? Ładunek. Strasznie was przepraszam, strasznie was przepraszam. Ale to jest po prostu, musiałam to zrobić. Po prostu musiałam to zrobić. Na początek, błagam was, zagłosujcie na tego Dudę. To jest Andrzej Duda, Andrzej Duda.
Na Dudę.
To jest jedyny taki oponent, który, kontrkandydat, który ma szansę, ponieważ on jest w dużej opozycyjnej partii i on ma, no niestety, no Polacy są tak, ma dopiero jakieś około 30%, zamiast mieć już, kurczę, on powinien w normalnym kraju, gdzie ludzie nie są zmanipulowani po prostu komuną, powinien mieć 70, 80.
Andrzej Duda.
Miał w Pułtusku, miał piknik patriotyczny w ogóle. Strasznie dużo ludzi, strasznie dużo ludzi. Bo pietrza, gdyby Polska była Polską w ogóle. Cudownie. Strasznie dużo młodych ludzi również. Takich młodych, którzy jeszcze nie dali się po prostu tam, o tam wszyscy kradną, wszyscy takie jednakowe, tam Kaczyński w ogóle. Jeszcze po prostu niezmanipulowany młodych ludzi.
Ale z tego, co zawsze wiedziałem, teraz akurat dzisiaj od pani się dowiaduję mam nowe horyzonty, teraz mi pani przedstawiła.
Strasznie dużo. Tak? Super.
Zawsze myślałem, że to jest jednak jedna banda, która kradnie. Teraz niech się pani przesunie.
No o to chodzi, no to wmawiali ludziom. Pani, Poszłam pod kościół, ponieważ ja jestem szalona jak Sylwestra. Więc poszłam pod kościół kiedyś z gazetami, z ulotkami w ogóle. I taka jedna pani. Pani, a co mi pani tutaj mówi? Wszyscy kradną, mówię, czy chce pani jedna sowa Kaczyńską? Kaczyński. Mówię, chciałam, żeby tam zabiją. A taka, widać, że to w PZPR-u ma historia w PZPR-ze, jakaś tam RSK, która bierze jeszcze od nich, ale nauczyli tego samego. Młodych ludzi. To jest nieszczęście. Andrzej Duda, błagam was, to on właśnie chce odbudować przemysł. I to jest człowiek z historią. To nie jest taki, co to się raptem się tam obudził i on tu wszystko wyczaruje i zrobi. Kochani, kochajcie siebie, ale kochajcie również Polskę, błagam was. Zagłosujcie tego Dudu.
Kochamy orła, tak jak dżunglę kochał Tarzan. A teraz musimy już niestety iść i dziękujemy za rozmowę.
Wszystkiego dobrego.